Ilu, ilu, trzy, dwa, zero. Dzisiaj, dzisiaj jest odcinek z Kejcikiem w Fortnite i to już jest nowoczesny Kejcik. Nie, nie ta, nie, nie tamten stary.
Pokaż im dom u Iwana.
<laughs> I to jest miasto. Jesteśmy widzowie na mieście. Będziemy się bawić. Bardzo. Dobra, więc dzisiaj widzowie mamy auta.
Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
I będziemy wchodzić w ten przyspieszacz i o, o, on będzie tak nawalał autami, że zobaczycie.
Będzie dobrze. Musicie mi zaufać. Trzymajcie się na pewno.
Dobra, wjeżdżamy! I patrzcie na to! Ło! Ło! Psz, psz, ło! Się wywaliłem. Ło! Psz, ło! Ło!
Czekaj, mam lepszy pomysł.
Ło! Psz, ło!
Ja postawię outside'a.
Je. Lecimy! Wow, pff, ło. Wywaliłem się. N, n, na wszelki wypadek ja, jakby co to na wszelki wypadek mam kopię zapasową. To przywrócimy ją. Dobra, psz, psz, ło. Się wywaliłem. Wow, psz, ło.
Pójdę.
D- d- dawaj do pociągu wbijamy. Dawaj, dawaj do... Wszystkie drzewa ja sądzisz.
No nie mogę, bo no jaka gówno mi sprawię.
D- d- dawaj do pociągu wbijamy. Dawaj.
Już czekaj, muszę sobie zaresetować.
Ale, ale, a, ale co zaraz? Dobra, to, to bawimy się w pociągu? Dawaj. Dzie, dzień dobry, czy chce pan? Co pan zrobił? Okno pan wy, wybił. Czy pan... Nie! Nie! Co pan robi? A dobra, ma, ma, mam gdzieś ten pociąg, wjeżdżam w nim samochodem. Bum! Ło, się rozbiły szkła. Wow!
Ło! Lecimy na, na policję! Ło! Jaki shot zrobiłem! Cały ogródek se rozwaliłem! Trudno się mówi. Dobra, wbijamy do ma... W, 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 wbijamy do sklepu Microsoft. Ma, ma, mam to wyrąbane. Czekaj, czekaj, czekaj! Mam pomysł, czy, czy, czym tam wbijemy.
Z młota!
Czy tylko ja tam będę... Nie, nie mogę tego postawić. Chcia, chciałem, a, chciałem au, autobus postawić, ale nie mogę. Dawaj! Dawaj! Wow, pszło! Cały sklep rozwalamy! <laughs> Wow! <laughs> Dawaj, dawaj mój, czekaj.
Zdjąłem obudowę z Xboxa.
O, psz, o. Puu!
Znowu komputer.
Lecimy tym czołgiem. Ło!
Tu ja jeszcze nie ma tego kompa.
Lecimy! Lecimy! Ło! Wszystkie P S są taranowane. A po! A teraz musimy wyjechać stąd. O! O! Wbijamy do Urbana! Ja. Dawać! Dawać! Wbijamy tam! Wbijamy z buta! Wszystkie, wsz, wszy, wszystkie bogate skarpety.
Wszystkie buty powygrywane.
Ło! Kurde, nie mogę. D, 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 dawaj na górę idziemy. D, dawaj na górę chodź. Na, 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 na górę chodź.
Ło! Teraz kuk... A, aha! A, rozumiem, już cały dom starowanany. Ło!
Co tu się dzieje?
Gacie! Mam pomysł! Powyżej limitu gówna.
Gacie! Ło!
Powyżej limitu gówna. Trzeba coś potężniejszego wziąć. Uwaga! Ło! Psz! Atakować gacie! Napis Trzecia Rzesza. Ło!
Czekaj, daj nieskończone przedmioty jednogwiazdowe.
Co?
Je, nieskończone przedmioty jednogwiazdowe daj.
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Ej, no dobra, czekaj. I już, już, już u, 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 ustawiłem.
Daj jedno. Na pewno?
No.
Ono ustawiłeś.
Wow! Cały dom został zalany, wszystko pływa.
Niszczymy tą buzię.
Cały dom został zbombardowany. Wje, wjeżdżamy w mój dom! Ło! Pfu, pf, cały stara, stara... Ej, co jest grane? O! Cały mój dom... O, stanowisko komputerowe.
Czekaj, mam pomysł. Ja muszę to zrobić.
Nawalać!
Jo. Już załatwiłem go doładowanie na czołg.
Wiemy!
To jest.
Na, na, na czołg chyba nie działa. Cały ratusz będzie skolapsowany. Dawaj, skolapsuj to.
Gorzej.
Sko- skolapsowany!
A, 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 a teraz policja. Po tym, po tym odcinku chyba nic nie zostanie z tego miasta.
Buldożer!
Co? Po tym odcinku chyba nic nie zostanie z tego miasta. Więc zostawcie lajka i suba, bo staramy się nagrywać. Bum!
Buldożer! Ej, ten czołg to pójdę buldożer jest.
Jeszcze ba! Grimace Shake'a zniszczyłem! Generator keczupu się rozlewa! O nie! Generator keczupu się e, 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 ro, rozlewa. Czekajcie, widzowie. Patrzcie, widzowie, tutaj mamy takie coś i, i, i patrzcie na to. G- generator keczupu się rozlewa. Uciekać! G- generator keczupu się rozlewa.
A mam to w dupie.
Ło. Cały samochód zostanie zalany. O nie! Ke- ketchup się e, e, rozlewa po całym maku. Ketchup się rozlał. E, Dobra, bierzemy znaczek McDonalda i wywalamy go na podłogę. Na, znaczy na ziemię. Wywaliłem. I jeszcze piorunem dopieprzyć ten McDonald. Lecimy je, jeszcze raz. Cały, cała tabliczka McDonalda została zniszczona. Je, i, i jeszcze o szkole zapomnieliśmy. Ej, o szkole zapomnieliśmy.
Czekaj!
Zapomnieliśmy o szkole. Wbijaj tam, no. Dawaj, wbijaj tam.
Kujcie no!
Cała sala, g, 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 dawaj do sali gimnastycznej wbijaj. Dawaj w piłę, w piłę dawaj. Ło! Ja!
Czekaj! Bierzemy na loty!
Ja! Się wywaliłem, kurde. Uwaga!
Na loty!
Coś potężnego. Uwaga. Co się tu odwala? Naloty!
Co się robi za szkołą? Takie rzeczy.
Szkoła przestaje istnieć na tym świecie. To twój koniec, szkoła. Nie ma.
Trzecia Rzesza bombarduje.
Naloty!
Szpital jeszcze!
Bombardować!
Szpital jeszcze!
Bombardować szkołę! Nikt nienawidzi jej. Jeśli chcecie, widzowie, takich wie... Dobra, ja, jeśli chcecie, widzowie, więcej takich odcinków z Funny Moment na mieście, to, na, to dajcie znać w komentarzach. Dobra, zni zniszczmy regulamin. Patrz, z zniszczyłem regulamin. O, oczywiście, widzowie, subskrybujcie kanał DawcoU i lecimy po cztery K. A my dalej bombardujemy.
Jeszcze dom mój! Jeszcze mój dom został.
Całe miasto runęło, Jezu. W, w, w domku, w, w domku.
Jeden, jeden budynek przeżył.
Kub.
Twój dom? Twój dom i tak jest cały wiatr jaki tam.
Bombardować! Zbombardowany dom. I czekaj. Głośniej. Ja typie, ja typie, ja typie czaj, czaisz to, że te głośniki tutaj na mieście to są już <laughs> za zabytkami z Kreatywa, bo się już ich, ich się już nie da wziąć. Normalnie. Została twoja Twoja elektrownia jeszcze została. Czy cza, czas ją zbombardować? Nawalać!
Całe miasto wybuchło przez elektrownię.
I, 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 a, a no i przy okazji trzeba dobić jeszcze sklep mo, mo, Microsoft. Micro, Micro. To koniec sklepu Microsoft, wszystko przestaje.
Okalczamy!
Wszystko przestaje działać, całe miasto runęło.
Poza tymi budynkami, ale już ich nie ma.
Robimy kopię zapasową.
Nie!
I całe miasto będzie na kopii. Całe zniszczone miasto będzie na kopii. No to co, widzowie? To by było już może na tyle. szesnaście minut jest.
Czekaj, nie.
Widzowie, to by było na tyle. Jak...
Jakie na tyle jeszcze mechanik?
A! Dobudź!
Ej, chłop, gdy Putin się wkurzy.
Co?
Co, gdy Putin się wkurzy? Wszędzie rzuca swoje atomiki.
Co? Co?
Co, gdy Putin się wkurzy?
Co?
Gdy Putin się wkurzy, to rzuca wszędzie swoje atomiki.
A. Rzuca wszędzie, rzu, rzuca wszędzie naloty i złomoszczeliny.
Dokończamy! Budynki w ruinach leżą. To już koniec Dawidowic L P, znaczy miasta.
Wszystko zostało zniszczone. No to co, widzowie, to by było na tyle już. Całe miasto runęło. Jeszcze pociąg! Jeszcze pociąg. Jeszcze pociąg! Za późno.
I my ich dokończamy.
Tu jeszcze!
Złote. Jeszcze to jest.
Dobra, widzowie, więc to by było na tyle. Więc... Niestety, ale całe miasto runęło. Je, jedynie co pozostało to trzecia Rzesza na tej mapie. Więc no, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!